Witam na moim kanale Automatyka w akwarystyce. Będziemy na nim przedstawiać ciekawe projekty oparte na mikrokomputerze Arduino oraz Raspberry Pi. Dziś przedstawimy rozwiązania najprostsze i wspomnimy o mikrokomputerach. Najprostszym takim rozwiązaniem do automatyki w akwarystyce jest czasomierz elektromechaniczny. Zaletami jego są taniość, prostość, duża ilość zdarzeń w ciągu dwudziestu czterech godzin. Z kolei wadą jest głośna praca silnika elektrycznego, ponieważ jest to produkt chiński i no jakość nie jest tutaj najlepsza. Zasada działania. Silnik elektryczny obraca tarczą, na której umieszczone są piny, które wciskamy, i obracająca się tarcza napotyka na ten mikroprzełącznik, który znajduje się w środku, napotyka na opór i się podnosi, i lub nie ma oporu i, i że tak powiem, opada. W ten sposób przełącza ten mikroprzełącznik. To jest taki najprostszy produkt do automatyki. Czasomierz taki elektromechaniczny. Kolejnym produktem, którego możemy używać, jest czasomierz typowo elektroniczny. Ten akurat yy, ma dwadzieścia zdarzeń, czyli dziesięć on-off. Yy, no wiadomo, już jest o tyle lepszy, że jest cichy. Yy, pracuje dość fajnie. Możemy te dwadzieścia zdarzeń, czyli dziesięć on-off, ustawić w przeciągu tygodnia i będą się powtarzały. To jest taki koszt akurat tego, to około czterdzieści złotych. Aczkolwiek jak ich damy kilka sztuk, tak, bo tak by nam wypadało, to wraz naleci nam pewna kwota. Kolejnym takim produktem, którego możemy użyć, poza takimi czasomierzami elektronicznymi i elektromechanicznymi, możemy użyć gniazdka Wi-Fi.
To gniazdko Wi-Fi akurat było zakupione kiedyś, kiedyś w Biedronce, więc jakichś tam specjalnych wysokich lotów nie jest. Ale do moich zastosowań na początku w akwarystyce wystarczało. Dlaczego z tego zrezygnowałem, można powiedzieć? Ponieważ ma takie wady, że potrzebuje stałego dostępu do sieci Wi-Fi, ponieważ cała logika zdarzeń jest zawarta w chmurze. Zaletami z kolei jest cicha praca i możliwość zaprogramowania trzydziestu zdarzeń w, na tym jednym urządzeniu, czyli praktycznie do każdego gniazdka mamy trzydzieści, uwzględniając, że zastosujemy trzy czy cztery gniazdka, no to już mamy sto dwadzieścia zdarzeń, to jest dość sporo jak na cały zestaw. Co jeszcze umożliwia? Umożliwia stały pomiar poboru prądu. Oczywiście dodatkowo umożliwia statystyki, które możemy potem przeglądać, jak to się w czasie te nasze zużycie zachowywało. To jest nasze gniazdko Wi-Fi. Wjeżdża największy produkt, jest to listwa Wi-Fi. Jakie plusy, jakie minusy mamy czegoś takiego? Więc tak, zaletą na pewno jest, tak jak poprzednio, cicha praca. Jest to na pewno rozwiązanie tańsze niż pojedyncze gniazdka Wi-Fi, ale no niestety ma też swoje wady. Wadami jest, no dla mnie to spora była wada, bo się okazało, że dla całego tego urządzenia, czyli tak jakby dla pięciu pozycji, tak, czterech gniazdek i jednego zasilacza U S B pięć wolt, mamy niestety tylko trzydzieści zdarzeń, co się okazuje, że jest to dość mało. Ehm, dlatego właśnie, mimo że na początku stosowałem takie rozwiązania, czyli właśnie, e, że tak powiem, elektroniczny taki czasomierz i dodatkowo e, gniazdka Wi-Fi i listwę, to ze względu na małą ilość e, zdarzeń, które mogłem zaprogramować, jeśli chodzi o e, tą listwę, z listwy zrezygnowałem. Same pojedyncze gniazdka też jakoś mi nie przypadły do gustu, mimo że te gniazdka akurat miały taki plus, że można było sterować nimi nawet bez sieci, tylko wtedy nie było harmonogramu, tak? Ale można było tu przełączać sobie, czyli lokalnie, tak? Włączyć, wyłączyć na żądanie.
Dlatego właśnie oparłem się na mikrokomputerach i uważam, że jest to najlepsze rozwiązanie ze względu na to, że umożliwiają nam nieograniczoną rozbudowę. Dodajemy tylko sobie kolejne czujniki, dodajemy sobie kolejne przekaźniki i sterujemy coraz to większą ilością urządzeń. Czyli tak jak powiedziałem, że właśnie taka moc rozbudowy jest najważniejsza w mikrokomputerach. Co jeszcze na pewno? Nieograniczona ilość zdarzeń, nieograniczona logika, jaką możemy zaszyć w takich rozwiązaniach. No też niestety nie ma <laughs> róży bez kolców i ma też swoje pewne ograniczenia. Ograniczeniami takiego rozwiązania jest to, że musimy niestety też za tę mnogość rozwiązań zapłacić, czyli będziemy, będzie nas to niestety kosztowało więcej. No ale tak to już jest. Dobrze, teraz omówimy może pierwsze, pierwszy z, z rodzajów mikrokomputerów, czyli Arduino. Arduino to, są, to jest komputerek Nano, tutaj pierwszy z prawej i drugi Arduino Uno, tak jak widzicie od prawej strony, czyli pierwsze dwa to są Arduino komputery, mikrokomputery, bo są dość małe. Oparte są na jednym układzie scalonym firmy Atmega. Jest bardzo dużo klonów tych oryginalnych urządzeń, mikrokomputerów. Są one tańsze, może troszeczkę jakość jest gorsza, ale za to no dość, cena jest dość, dość niska, tak? Gdyż ponieważ taki, takie urządzenie jak Arduino Uno możemy już kupić za kilkanaście złotych, tak? Jeśli chodzi o taki klon. Dobrze. Czyli tak, może właśnie zaczniemy od Nano. Jest to najmniejsza wersja. Najtańsze są klony do tego. Jest taka najbardziej zgrabna, jeśli chodzimy o takie projekty, w których albo mamy mało miejsca, albo chcemy na przykład użyć go do sterowania, bo równie dobrze możemy go użyć do sterowania na przykład jakimiś robotami, do silników, do, do obsługi silników, tak, do obsługi takich robotów jeżdżących, które będą na przykład omijać przeszkody, czy będą, czy będą zdalnie sterowane. Ale można je równie dobrze użyć też w akwarystyce do zarządzania, tak, do sterowania w określonych porach różnymi urządzeniami, zależnie od tego, jakie będą czynniki wyjściowe, czyli na przykład temperatura, poziom P H w akwarium. Kolejnym takim komputerem, mikrokomputerem jest Arduino Uno, czyli tutaj drugi model. On od razu, tak jak i pierwszy, ma listwy zaciskowe, które będą nam umożliwiały łatwiejszą, łatwiejsze podłączenie, tak, i troszkę pewniejszy styk, jeśli chodzi o połączenie. Co tu możemy powiedzieć? Arduino Uno, więc jest to taki mm, większy brat. Ma podobne możliwości, jeśli chodzi o Arduino Nano, jest troszkę większy, dość popularny właśnie takich, w takich zastosowaniach, gdzie nie liczy się bardzo wielkość, za to chcemy się czegoś nauczyć, tak? Chcemy sobie coś podłączać, dlatego że wszystko jest większe, no i łatwiej, łatwiej sobie to wszystko z, z, podłączyć, zgromadzić. Dobrze, czyli tak, to jest mikrokomputer Arduino. Też oczywiście jest mikrokomputer Raspberry Pi. Jest to już troszkę rozwiązanie takie troszkę i droższe, a zarazem o większych możliwościach. Chociaż są zwolennicy bardziej Raspberry Pi i są Arduino. Ja osobiście bardziej lubię Raspberry Pi, może dlatego właśnie, że, że moja <laughs> przygoda z Raspberry Pi e, zaczęła się o wiele wcześniej niż z Arduino. Jest to model dość stary już, który ma ładnych kilka lat. Ja właśnie osobiście zaczynałem od takiego mod- modelu mikrokomputera swoją przygodę i właśnie nim się zaczynałem bawić. A wracając ogólnie właśnie do, do tych komputerów Raspberry Pi. Ich zaleta. Pracują pod kontrolą Linuxa, odmianą Debiana, pod nazwą Raspbian. To jest taki system operacyjny, coś a la Windows, tak, nawet.
Są też wersje bardziej multimedialne, OpenELEC, LibreELEC. Są też takie wersje retro do gier na przykład. To znaczy mikrokomputer jest ten sam, tylko po prostu dysk jako karta pamięci. W tych rozwiązaniach właśnie, właśnie dyskiem jest karta pamięci, no zawiera inny system operacyjny, tak? Co możemy tutaj powiedzieć? Jeśli chodzi dalej o, o, o w ogóle komputery Raspberry Pi, to programujemy w skryptami S H, powłoki Linuxa, ewentualnie w języku Python. Zaletą tych komputerów jest to, że szyna G P I O jest dwudziestoczteropinowa w tym modelu B starszym i szyna czterdziestopinowa w modelu, w modelach nowszych. I teraz tak, ten model B, co możemy jeszcze po nim powiedzieć? Ma niestety tylko jeden gigahercowy procesor i pięćset dwanaście ramu, co powoduje, że jest po prostu taki no wolny jak na dzisiejsze czasy, tak? A jednak pobiera sporo prądu. Jeśli chodzi o takie zastosowania do automatyki, częściej spotkacie się z tym, że ludzie będą korzystali z wersji mniejszej, gdyż nawet ma większe możliwości, bo ma szynę G P I O czterdziestopinową, ma tutaj serial port, ma tutaj S P I, ma tutaj I C dwa, plus G P I O oczywiście programowalne. Mogą być wejściem, mogą być wyjściem. Co tutaj jeszcze mamy? W tym przypadku wiadomo dysk w postaci karty S D. Mamy tutaj H D M I, H D M I mniejsze, bo w, B, w, rozmiaru, w rozmiarze B H D M I było pełnych rozmiarów, a tutaj jest mniejsze. Mamy tutaj U S B O T G do podłączania urządzeń na U S B, mikro oczywiście złącze i mikro złącze U S B do podłączenia zasilania. Taki moduł pobiera około, stosujemy do niego praktycznie zasilacz tak mniej więcej dwa ampery i to już wystarczająco jest z zapasem. Aczkolwiek ja stosuję trochę większe ze względu na to, że podłączam jeszcze wszelkie przekaźniki, wszelkie czujniki dodatkowo pod zewnętrzny, pod zewnętrzne zasilanie, ponieważ zasilanie, gdybyśmy wykorzystywali ten stabilizator, który jest tutaj na tych płytkach, no to on by wiele nie wytrzymał, tak? I dość szybko skończyłoby się uszkodzeniem płytki. Tak samo gdybyśmy chcieli większy prąd pobrać z pinów, to się okazuje, że, że Moglibyśmy uszkodzić urządzenie, tak? Dlatego są wszelkie wzmacniacze i są przekaźniki po to, żeby nie pobierać dużego prądu, e, tylko wszystko było tak jakby był tylko sygnał sterujący, a nie urządzenie, które, które jakby pobiera w ten sposób od razu większy prąd. E, dobrze. Co tutaj możemy jeszcze powiedzieć? Na pewno czym się różnią te komputery, jeśli chodzi o, o właśnie Raspberry Pi a Arduino? Różnią się napięciami zasilania na wszystkie urządzenia i logika w Arduino jest na pięć woltów. Tak samo są troszkę inne napięcia do określania stanu niskiego i stanu wysokiego, tak? Przy których już to toleruje Arduino, a toleruje Malinka. Na to też trzeba zwrócić uwagę. Z kolei Raspberry Pi właśnie jego logika jest na trzy i trzy wolta, chociaż też i ma pięć woltów dostarcza, tak? Ale to jest, tak jak już wcześniej powiedziałem, z, typowo z, z płytek nie powinniśmy zasilać żadnych odbiorników, ponieważ prąd, jaki, jaki można pobrać z tych złącz, jest naprawdę malutki i do tego raczej już stosujemy chociażby przetwornice step down, które zbijają nam napięcie, tak, są na większy amperaż i wtedy możemy te trzy i trzy wolta uzyskać na przykład do Raspberry Pi. Będzie ono oczywiście o większej wydajności prądowej, a nie ten prąd leci przez nasze mikrokomputery. Dobrze. Oczywiście Raspberry Pi jest też w innych wersjach. Ja tutaj jakby po, tak samo Arduino. Ja tutaj przedstawiłem tylko takie najbardziej popularne, a są też i inne. Jeśli chodzi o Arduino, to na przykład mamy Arduino jeszcze Mega, dość często stosowane do większych projektów. Tam mamy więcej pinów, tak, więcej, tak jakby większą tą szynę G P I O. Dobrze. Tak samo jeśli chodzi o Raspberry Pi, mamy mm, też sporo modeli. E, tu mamy właśnie model, pokazywałem model B. Em, on jest dość stary, tak jak mówiłem, dwudziestoczteropinowe to złącze G P I O jest tylko. E, już model często stosowany właśnie do, do, do automatyki, czyli ten, jak wspominałem, Raspberry Pi Nano. E, Już jest tutaj czterdziestopinowe do nasze złącze, czyli już możemy więcej. Jest w ogóle mniejszy. Jest tutaj też wersja z Wi-Fi, z literką W, ma Wi-Fi i Bluetootha dodatkowo. Ta akurat nie ma, więc ona pobiera w ogóle najmniej prądu. To jest chyba w stanie spoczynku sto miliamperów, jeśli dobrze pamiętam, więc to prąd jest naprawdę nieduży. A w takiej pracy przy automatyce, gdzie jeszcze skorzystamy ze środowiska nie graficznego, tylko ze środowiska typowo takiego wiersza poleceń, to no ten pobór będzie dość malutki, także tam w ogóle chyba w szczycie to nie, ona nie, ona nie pobierała więcej jak sto osiemdziesiąt miliamperów. Także nawet przy chyba wyświetlaniu grafiki, czyli naprawdę mało, ma tylko, ma tylko jeden gigahercowy procesor i pięćset dwanaście ramu, więc to jest właśnie rozwiązanie typowo do, do automatyki. No co, możemy powiedzieć, że jeszcze z tych mikrokomputerów Raspberry Pi mieliśmy wersję dwa, trzy, cztery i najnowszą wersję Raspberry Pi czterysta. Mi się dość bardzo podoba ta wersja. To jest, mogę Wam też Państwu pokazać. To jest właśnie ta wersja Pi czterysta. Jest to najnowsza wersja i jej zalety są takie, że ma największy procesor jeden i osiem gigaherca, czterordzeniowy A R M. Co dodatkowo, oczywiście wbudowana klawiatura, która jest wygodna, jest od razu klawiaturą. Ma tutaj pod spodem konkretny radiator, który radzi sobie bez problemu z studzeniem tego urządzenia. Jeśli chodzi o złącza, może jeszcze tak, powiedzmy o ramie. Pamięci ma oczywiście cztery giga i to D D R cztery, więc dość ładnie to nam już lata. Teraz właśnie złącza przemówimy. Port Ethernet tysiąc megabitów, U S B dwa zero jeden, dwa U S B trzy zero, złącze zasilające U S B C. Tu preferują zasilacz pięć i jeden volt, pięć i jeden dziesiątych wolta, trzy i jeden ampera. Jeśli chodzi o H D M I, no to mamy dwa mikro H D M I, oczywiście jako grafik, do wyświetlania grafiki, z grafiki. Oczywiście dysk jako, jako karta pamięci micro S D H C. I mamy tutaj czterdziestopinowe złącze dla dla właśnie jakiejś automatyki schowane pod, pod tą zaślepką. Dość fajny mikrokomputerek. Ja go właśnie stosuję do ja go właśnie stosuję e, już sobie typowo do pracy takiej e, w środowisku graficznym, bo sobie w miarę radzi. E, już śmiało możemy sobie przeglądać tym urządzeniem internet. No, w stosunku do tych poprzednich wersji Raspberry Pi, no to już jest, już jest widać różnicę, tak? Już to ładnie, stabilnie w miarę chodzi w tym graficznym środowisku. Bo jeśli chodzi o wersję do automatyki, gdzie raczej stosujemy środowisko właśnie takie wiersza poleceń, a nie, a nie graficzne, to poprzednie wersje też, też sobie radzą ładnie. I tyle chciałem Wam przedstawić, jeśli chodzi o to nasze pierwsze spotkanie. Jeśli kanał Wam się podoba, proszę subskrybujcie.